Mężczyzna nie jest skończony, gdy zostaje pokonany. Jest skończony, gdy się poddaje. Jesteś mężczyzną. Nikt ci nie pomoże. Nikt nie przyjdzie, by cię uratować. Nikt nie sprawi, że spełnisz swój potencjał. Nikt nie przyjdzie, by powiedzieć ci, żebyś trenował, zarabiał pieniądze lub gonił za swoimi celami. W rzeczywistości nikomu nie zależy, czy dziś umrzesz, będąc nikim. Nikomu poza tobą. Jeśli upadłeś, wstań i się otrzep. Życie będzie cię boleśnie doświadczać. To gra. To wyzwanie. A największą supermocą mężczyzny jest bycie niezachwianym przez cokolwiek lub kogokolwiek. Mieć tak grubą skórę, że nic cię nie przebija. Świetnym przykładem tego jest Arnold Schwarzenegger. Ten człowiek ma prawie osiemdziesiąt lat, a kilka lat temu, podczas wizyty w Afryce, jakiś przypadkowy dzieciak kopnął go w plecy. Arnold ledwo drgnął. To było jak ukąszenie komara. Emocjonalnie wszyscy powinniśmy być jak Arnold. Gdy życie uderzy cię czymś, co zwaliłoby większość ludzi z nóg, stój twardo i pokaż, że cię to nie rusza. Nie chcę brzmieć jak boomer, ale mężczyźni starszego pokolenia byli ulepieni z innej gliny. Doskonale widać to w Donaldzie Trumpie. Nie obchodzi mnie, co o nim myślisz. Sam uważam go za narcystycznego półgłówka, ale fakty są takie, że był i jest atakowany bardziej niż ktokolwiek inny. Procesy sądowe, nagonka medialna, a nawet zamach na jego życie. I wciąż się pokazuje. Nieugięty, uparty, osiemdziesięcioletni. Właśnie tacy są mężczyźni z jego pokolenia. Zestawmy z tymi ludźmi mężczyzn o połowę młodszych, załamujących się drobnostkami. Bracie, życie jest trudne. Wszyscy się czegoś boimy. Wszyscy mamy jakieś traumy. Z każdym z nas kiedyś zerwała dziewczyna. Mamy przykład starszych mężczyzn stawiających czoła kulom, ciosom i procesom sądowym z niezachwianą wolą walki. A dwudziestopięciolatkowie idą na terapię, bo ktoś ich przestał obserwować na Instagramie, albo za mało dziewczyn przewija ich w odpowiednią stronę na Tinderze, siedząc na kiblu. Powtórzę to jeszcze raz. Bądź mężczyzną, życie będzie zadawać potężne ciosy. To gra. To wyzwanie, które musisz podjąć. Chcesz zarobić milion dolarów? Chcesz znaleźć miłość? Gdyby te rzeczy były łatwe, wszyscy by je mieli. Zatem jeśli rozumiesz, że wyzwania są czymś spodziewanym i zupełnie normalnym, zdajesz sobie sprawę, że twoją jedyną supermocą jest pozostawanie niewzruszonym. Jeśli chcesz zarobić pierwszy milion, będziesz dręczony przez różne rzeczy. Ludzie będą się z ciebie śmiać. Możesz zostać oszukany przez wspólnika. Twój pomysł może się nie sprawdzić. Ludzie będą o tobie źle mówić.
Jeśli chcesz żony, to znaczy, że kobiety będą cię odrzucać. Witaj w dżungli. Jesteś mężczyzną, więc rozwijaj grubą skórę. Jeśli twoja skóra jest gruba, duże problemy są jak ukąszenia komarów. Jeśli twoja skóra jest cienka, nawet ukąszenie komara wydaje się bolesne. Dzisiejsi faceci mają skórę jak papier, użalają się nad sobą i stresują się rzeczami, które nie mają znaczenia. Mógłbym polecić sporo książek, na czele z całą serią o nieprzejmowaniu się małymi rzeczami Richarda Carlsona. Polacy mają jednak swoją ludową mądrość, która doskonale podsumowuje tę kwestię. Miej wyjebane, a będzie ci dane. Po prostu zastosuj jedną prostą zasadę. Zapytaj siebie, czy to będzie miało znaczenie za siedem lat? Jeśli odpowiedź brzmi nie, nie pozwól, by ta rzecz miała na ciebie wpływ choćby przez siedem sekund. A nawet jeśli będzie miało znaczenie za siedem lat, emocjonalne rozchwianie nie pomoże. Jesteś mężczyzną. Zapanuj nad swoimi reakcjami. Siła charakteru mężczyzny przejawia się w tym, ile jest w stanie znieść. Gdy rozwiniesz grubą skórę, zdolność pozostawania niewzruszonym i zaatakujesz swoje problemy jak opętany agresor, twoje marzenia zaczną się spełniać, a świat nie będzie miał innego wyboru, jak cię uszanować. Jesteś mężczyzną. Masz odpowiedzialność wobec siebie, swojego rodu i swojej przyszłości. Nie pozwól, by świat zmusił cię do uległości. Twój potencjał jest nieograniczony, ale tylko jeśli będziesz wstawać za każdym razem, gdy się potkniesz. Tylko jeśli będziesz otrzepywać się raz po raz i ruszysz do ataku. Walcz o swoje marzenia, realizuj swoje plany, bądź mężczyzną.